Witam Was, drodzy widzowie. Hubert już grzeje maszynę. Ja tutaj idę w laczkach po tym błotku. Mamy 2,5 stopnia na plusie. I jedziemy zaraz w trasę, będziemy się ładować. Jak widzicie, obrysówki zostały już naprawione. Także serwis jest tutaj na bieżąco. Tak wam tylko nadmienię informacyjnie, że od bazy do firmy, w której zwykle mamy załadunki, mamy ponad 50 km. Ale to nie stoi na przeszkodzie. Czasami dojeżdżamy osobówką, ale dzisiaj nie.
W końcu te obrysówki świecą, to widać z boku.
No tak więc podsumowując początek trasy, to mamy godzinę którą? 22, tak?
22:08.
No to gdzieś mniej więcej o 23 będziemy się ładować, dobrze mówię?
No, najpierw pojemniki trzeba jeszcze puste zrzucić koło północy, bo trzeba troszeczkę przemyć naczepę w środku.
Czyli dopiero po północy będziemy wyruszać w trasę właściwą, nazwijmy to.
Tak. Na 6 rano rozładunek. Ale i tak mamy 4 godziny jazdy, to choćbyśmy o 2 w nocy wyjechali, to i tak zdążymy na czas.
Tak więc opuszczamy Kowalewo i widzimy się w Golinie pod Jarocinem. No i jesteśmy w Golinie pod Jarocinem. Co my tu będziemy robić? Najpierw rzucać pojemniki.
Tak, najpierw rzucimy pojemniczki, później się umyjemy pakę i pójdziemy zważyć
Załadujemy, znowu zważyć papiery i będziemy jechać do czego? Do Białobrzegów?
do Białobrzegów.
Są nasze pojemniki rozładowane. Trzeba tylko jeszcze umyć naczepę, zanim załadujemy nowy towar. Kolejka do wagi. Zważymy pusty zestaw i podjeżdżamy pod rampę do załadunku.
W końcu nas załadowali. Jedziemy się zważyć, ile ważymy razem z towarem. Pewnie będzie coś po 40 ton. Teoretycznie powinniśmy mieć załadowane 20 ton towaru.
38,5.
Były małe komplikacje wagowe, bo się okazało, że załadowali nam rzekomo ile za dużo? 250 kilo?
Tak.
250 kilo za dużo towaru, ale koniec końców nas puścili, także jedziemy. Która jest godzina?
Pierwsza 29.
No, więc o 1:29 nas załadowali. Wyjeżdżamy.
No, robią tych stopów. Ale niestety, bo to są przepisy, żeby ich przestrzegać.
Oczywiście. Także mamy 20 ton na sobie i jedziemy do Białobrzegów. Co to tylko dwie rampy mają i to jest cały zakład?
No. Jedna jest do rozładunku, druga do załadunku. Najlepsze.
Nasz brudas już stoi do rozładunku. W międzyczasie będziemy przygotowywać chińską zupkę. W ten oto sposób. Gotując wodę.
Sam Makłowicz by się nie powstydził. O.
Nasza woda już się gotuje. Ile minęło? Nawet nie minuta?
No nie no, może półtorej minutki, nie?
Z dwie.
Chwila prawdy, zobaczymy, czy będą polane nogi. O!
Ktoś nas woła. Okazało się, że są pewne problemy. Nie chcą nam przyjąć towaru. Dlaczego?
Ponieważ wszystko jest na drewnianych paletach, a powinno być na plastikowych H1. A mamy na drewnianych towar. 26 palet. Chyba są tylko 3 H1. Także albo mamy do przełożenia no gdzieś tak z 15 ton towaru ręcznie, albo wracamy z towarem na pacę. Zaraz zobaczymy.
10:46 i po wielu komplikacjach skończyło się na tym, że musieliśmy przeładować towar z palet drewnianych na te jakie? H1, czy jak to się tam zwie.
Tak.
Faktami w warszawskim studiu Krzysztof Zasada. Witamy. Krzysztofie, jakie są ustalenia prokuratury?
Mężczyzna oferował 100 tysięcy złotych za zabicie prokuratora generalnego.
Gdzie on tu wjeżdża? Zawczasu, bo będzie cofał. Za szybko. Pojechał tym busem?
Nie widzę.
Musiał jechać. O, pojechał. To widać na Viatola.
A więc wróciliśmy na firmę pod Jarocin. Oczywiście to nie koniec naszej przygody. Jesteśmy gdzieś na półmetku, bo zrobiliśmy jeden kurs. Teraz rozładujemy puste pojemniki. Umyjemy naczepę. Załadujemy następny towar, następne mięso i jedziemy na Wolsztyn. Hubert tam wywija, a my, korzystając z chwili czasu, pojedziemy zakupić trochę prowiantu osobówką, bo szczerze powiedziawszy nie przewidzieliśmy tego drugiego kursu, więc trzeba się trochę zaopatrzyć. Zanim on tam się załaduje, ogarnie naczepę, to my zdążymy co nieco kupić. To auto tutaj już stało kilka dni. Na szczęście odpala bez problemu. Najbliższy sklep, na jaki natrafiłem, to Dino. Zobaczymy, może to wystarczy i nie będziemy musieli szukać gdzie indziej.
Jesteśmy rozładowywani z jednego samochodu bezpośrednio na drugi, także jesteśmy tutaj rozładowywani z drogi. Nawet nie musimy wjeżdżać na firmę. Posprzątamy tutaj w tym samochodzie, żeby jako tako się jechało. Szukamy drogi do domu.
No ogólnie mamy 2 godzinki gdzieś tak jazdy.
Nie do domu, do Farmio, żeby się rozładować i wracamy do domu.
No, żeby jutro o 9 rozpocząć kolejny dzień pracy.
Tak jest.
Bo nie ma co leżeć bezczynnie w domu. Dobra. Zapinamy pasy.
Względny porządek.
Ruszamy.
Dobyliśmy na Farmio. Umyliśmy naczepę.
5 po pierwszej.
5 po pierwszej mówisz?
Mhm. Czyli mamy 27 godzin pracy, 900 km, dwie trasy.
Praktycznie wzdłuż Polski, bo byliśmy w Warszawie. Później byliśmy trochę w stronę Poznania.
Jeździliśmy od wschodu do zachodu. I co teraz? Zostawiamy maszynę tutaj.
Prawie 9 godzin i czekamy rano na telefon, gdzie jedziemy dalej.
A teraz bierzemy Volva i jedziemy do Kowalewa.
Tak, odpocząć trochę. Po ciężkim dniu pracy.
Zmieniliśmy jeszcze położenie napisów. Bardziej na górę. No i będziemy testować, czy to lepiej, czy nie. Ciężko stwierdzić. Mniej przeszkadza na pewno, jak się prowadzi. Powiem wam, że po przesiadce z ciężarówki do takiej osobówki uczucie jest takie, jakby siedziało się na asfalcie. Poczekam jeszcze za naszym pasażerem i kończymy pracę na dziś. I tak oto, moi drodzy, wróciliśmy Volvem do Kowalewa. Ale teraz jeszcze czeka nas ostatnia trasa, mierząca niecałe 3 km, 2700 dokładnie. Z tej oto bazy do mojego domu, tym oto złomem szaranem, który ma przebiegu prawie pół miliona. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Powinno być widać. Ale jeszcze odpala, jeszcze jedzie, toczy się. Jeszcze nie jedna trasa przed nim. Ale na dziś to już tyle. Ja się z wami żegnam. No i do następnego. Cześć.